Tryb nauczyciela. Nauczyciel pełni rolę nadzorcy i trenera, obserwuje, ocenia i kontroluje całą symulację wiertniczą, aby szkolenie było skuteczne i bezpieczne. Swobodna kamera umożliwia dowolne ustawienie widoku na wiertni, pozwalając nauczycielowi na obserwację symulacji i działań operatora. Tryb kamera wiercenia zapewnia ogólny widok na proces wiercenia, uwzględniając dane o głębokości oraz parametry wiercenia. Jest to widok podobny do panelu operatora, który jest wyświetlany na jednym z jego monitorów. Przycisk Profile pozwala na tworzenie i zarządzanie warstwami geologicznymi w przedziale głębokości od 170 metrów do 1000 metrów. Możesz dodawać i zarządzać kolejnością warstw geologicznych. Każdej z nich możesz ustalić opis i teksturę, skalę głębokości, charakterystykę twardości, kategorii zwieralności i ścieralności, czy gradient ciśnień złożowych. Gdy skończysz, zapisz utworzone warstwy jako kompletny profil litologiczny. Aplikacja umożliwia też wczytywanie wcześniej zapisanych profili do symulacji. Opcja Operator pozwala na symulowanie zadań operatora, gdy ten nie jest dostępny, lub gdy zespół nie posiada specjalnego fotela dla operatora.